Pani Marszałkini, Wysoka Izbo! Tym, którzy po wojnie padli ofiarą czystek narodowościowych, etnicznych i religijnych, zdecydowanie należy się zadośćuczynienie. Niepotrzebnie z tym zwlekaliśmy przez tyle lat. Projekt tej ustawy koncentruje się na przestępstwach dokonanych przez polskie podziemie, tak zwanych żołnierzy wyklętych, na cywilach, na ludziach, którzy wystarczyło, że w innym obrządku się modlili, zresztą do tego samego Boga, by mogli wtedy stracić życie. Być może to już czas, by odkryć kolejne trudne karty historii i zastanowić się nad losem kolejnej grupy.
Pani poseł. Pani poseł. Pani poseł. Pani poseł. Pani poseł. Pani poseł. Pani poseł Czerwińska. Przed chwilą pani zeszła z mównicy. Proszę nie przeszkadzać następczyni. Bardzo proszę.
Dziękuję, pani marszałkini.
Podyskutujecie sobie panie może poza salą sejmową.
Rozumiem, że trudne karty historii mogą boleć, ale tym bardziej może to już czas, by przy okazji tej bardzo potrzebnej ustawy, za którą dziękuję, pomyśleć o kolejnej grupie kilkuset tysięcy polskich Żydów, którzy cudem przeżyli wojnę i Holokaust, ale ich sklepy, warsztaty i domy zostały zajęte przez sąsiadów. W ich ojczyźnie nie było już dla nich miejsca. Wybierali więc wyjazd na ziemie zachodnie, a potem, gdy okazało się, że i tam nie mogą się czuć bezpiecznie, skazani byli na wieczną poniewierkę. Może warto przy okazji tej ustawy wspomnieć też polskich obywateli żydowskiego pochodzenia, którzy nie mieli gdzie się po wojnie podziać.
I zapraszam panią.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! Ta ustawa obejmuje okres 1945-1946. W maju 1945 roku oddział Armii Krajowej rozbił obóz, tak naprawdę obóz koncentracyjny zorganizowany przez NKWD dla żołnierzy Armii Krajowej. Udało się uwolnić 500-600 żołnierzy, reszta, która pozostała, albo zginęła, albo została wywieziona na Sybir. Dlatego chciałbym Państwu przeczytać pewien fragment uzasadnienia do tej ustawy. Ta ustawa przyznaje uprawnienia kombatanckie osobom, które w wyniku działań formacji niepodległościowych poniosły śmierć lub doznały uszczerbku na zdrowiu z przyczyn narodowościowych, religijnych lub rasowych. Czytając tę ustawę, wychodzi na to, że żołnierze NKWD mogą się teraz zwrócić do państwa polskiego o odszkodowanie, bandyci z UPA mogą się zwrócić do państwa polskiego o odszkodowanie, ale to jest jeszcze mało. No przecież po zmianie granic Niemcy, którzy okupowali Warmię i Mazury przez setki lat, również dokładnie z tego powodu zostali stamtąd, mają argument do to, żeby się zwracać o odszkodowanie. No, ta ustawa to jest po prostu najbardziej antypolski paszkwil, jaki powstał po 90 roku.
Dziękuję i zapraszam panią.
Dziękuję bardzo.
Wysoka Izbo, ten projekt to haniebny antypolski paszkwil autorstwa postkomunistycznej lewicy. To skandal, że w 2026 roku spadkobiercy PZPR z marszałkiem Czarzastym na czele próbują szkalować narodowych, podkreślam, bohaterów, jednocześnie nagradzając sowieckich kolaborantów z pieniędzy polskich podatników. Kapitan Romuald Rajs-Bury to bohater, to autorytet, kawaler Orderu Virtuti Militari. Chcecie wypłacać po 50 tysięcy złotych spadkobiercom ludzi, którzy służyli UB i NKWD. To jest czysta zdrada narodowa i zemsta czerwonych na niezłomnych. Kolejna. Proszę milczeć, pani Żukowska. Nawet opinia Biura Ekspertyz miażdży ten bubel prawny, wykazując jego konstytucyjne naruszenia i moralny absurd. To cyniczna próba przepisania historii pod dyktando katowni UB. Wnioskodawcy z lewicy, czerwona banda, powinni się bić w piersi za zbrodnie swojego systemu, a nie pluć w twarz milionom ofiar komunizmu. Ten projekt to etyczna ohyda, która musi natychmiast trafić do śmietnika historii.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Cześć i chwała bohaterom!
I zapraszam pana posła Marka Asta.
Żołnierze wyklęci, wieczna pamięć! Cześć i chwała kapitanowi Romualdowi Rajsowi Buremu!
Dziękuję.
Precz z komuną! Polacy nie dostali reparacji od Niemiec, nie dostali reparacji od Rosji ani Ukrainy, a mają otrzymać reparacje już nie tylko ofiarom Niemców, jak mówi wasz Donald Tusk, ale też ludziom, którzy kolaborowali z Sowietami.
Panie pośle, wyłączyłam panu mikrofon. Przekroczył pan pół minuty wystąpienia. Dziękuję bardzo. Panie pośle, proszę opuścić mównicę.
Wy musieliście upaść na waszą lewackie łby.
Panie pośle.
Normalny człowiek nie mógłby czegoś takiego zaproponować.
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. I zapraszam pana posła Marka Asta. Nie ma pana posła?
Jestem.
Jest. Zapraszam.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, no, ta debata pokazuje, że podział na nas z AK i was z AL ciągle pozostaje aktualny. Ale przede wszystkim ta ustawa jest wewnętrznie nielogiczna, sprzeczna. Państwo sobie sami zaprzeczacie. Mówicie o tym, że to zadośćuczynienie ma być wypłacane w oparciu o stwierdzenie, prawomocne stwierdzenie popełnienia przestępstwa przez Instytut Pamięci Narodowej, a jednocześnie nie uznajecie prawomocnego rozstrzygnięcia niezawisłego sądu wojskowego, które zapadło w 1995 roku w stosunku do kapitana Romualda Rajsa Burego, uniewinniający go od wszelkich jakby zarzutów. I tak samo pomijacie całkowicie prawomocne umorzenie postępowania w opisywanej przez państwa sprawie. Dlatego też nie zwróciliście się do IPN-u o konsultacje, bo byście się dowiedzieli, że nie było żadnych przestępstw i IPN w tych sprawach nie prowadzi żadnych postępowań.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I zapraszam panią poseł Agnieszkę Wojciechowską-van Heukelom.
Jest pani poseł? Zapraszam.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Przedstawiony przez Lewicę projekt to policzek wymierzony polskim patriotom i dowód na to, jak bardzo od lat Lewica próbuje za wszelką cenę zatrzeć granice między dobrem a złem. Komuniści latami szkalowali pamięć naszych polskich bohaterów, żołnierzy wyklętych. I tylko dzięki uporowi polskiej opozycji antykomunistycznej, narodowcom i kibicom udało się przywrócić części z tych bohaterów należną im pamięć. Nie jest przypadkiem, że ten projekt wnosicie właśnie teraz, gdy marszałkiem polskiego Sejmu, drugą osobą w państwie, jest były komunista. Wojna zawsze jest trudną okolicznością. Na Polskę napadły Niemcy i Rosja w 1939 roku. Niemcy wyszli w 1945, a Rosjanie zostali i okupowali dalej nasz kraj. I to pod ich okupacją lansowano wam takie teorie, że żołnierze wyklęci to nie są bohaterowie. To są polscy bohaterowie, a jeśli będziecie za tym głosowali, za tym bublem, to jesteście zdrajcami własnej ojczyzny.
Zapraszam panią poseł Annę Kwiecień z Prawa i Sprawiedliwości.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Pewnie się zdziwią Państwo. Ja też jestem wnuczką żołnierza wyklętego. Nie sądzę, ale faktycznie nie żyje już mój dziadek, który był żołnierzem Antoniego Hedy, wtedy pułkownika, pseudonim Szary, tak na marginesie to nie ten Szary, o którym wspominał pan minister. Dziadek Zygmunt Witecki, pseudonim Gienek, rozbijał więzienie UB w Kielcach, był w organizacji Wolność i Niezawisłość. O Brygadzie Świętokrzyskiej miał do powiedzenia tylko jedno: bandyci. I tak, i dziadek mówił, żeby odróżniać tych, którzy absolutnie zasługują na pomniki, jak generał Fieldorf Nil czy rotmistrz Pilecki, od tych, których Prawo i Sprawiedliwość, jak rozumiem też Konfederacja, chcą stawiać w jednym z szeregu z takimi zbrodniarzami jak Hubert Jura, pseudonim Tom, jak Kuraś, Józef Kuraś, pseudonim Ogień, czy jak Romuald Rajs Bury. To jest haniebne, dlatego że polskim bohaterom należy się godność i chwała, a zbrodniarzom wojennym należy się wieczne potępienie. Zaś ofiarom, o których tutaj mówimy, należy się rekompensata, należy się pamięć, pamięć zgodna z prawdą historyczną. Nikt się w ogniu, jak tutaj słyszałam, nie ukrywał, bo to chyba dosyć absurdalne. Również trudno sobie wyobrazić kolaborację dwumiesięcznego niemowlęcia z armią radziecką.
To jest straszne, co tutaj państwo mówili. Naprawdę, naprawdę okropne wobec tych kobiet, dzieci, które w żadnym stopniu nie były kolaborantami. Nie można tego powiedzieć naprawdę o dzieciach. Po prostu stosowano tu albo odpowiedzialność zbiorową, albo zwyczajnie robiono czystki etniczne, czy też narodowościowe, czy też religijne, bo tak jak też pan minister wspominał, one również dotyczyły Żydów, którzy byli ukrywani także przez między innymi mniejszość białoruską. Ale też część tych ofiar uważała się za Polaków. Jedyne, co ich różniło od większości Polaków, to wyznawana religia. To to, że byli prawosławni. I żołnierzewyklęci, którzy byli między innymi właśnie z oddziału Rajsa Burego, przychodzili i pytali się polskich sąsiadów, czy to są Polacy. I identyfikacja przebiegała tylko i wyłącznie na linii tego, jaką religię wyznawali. Nawet jak sami o sobie mówili, że są Polakami, jak mówili po polsku, byli uznani za wrogów narodu polskiego tylko dlatego, że nie byli katolikami. Nie chcemy takiego państwa, nie chcemy, żeby to było ugruntowane w naszej pamięci historycznej. Pamięć historyczna to pamięć o Polsce wielonarodowej i wieloreligijnej. O tym, że powinniśmy wszystkie narodowości, wszystkich tych, którzy mieszkają w Polsce, są obywatelami polskimi, wyznają różne religie lub nie wyznają żadnej, traktować równo i w pełni szanować. Mam nadzieję, że mimo wszystko znajdzie państwa refleksja, też może posła, który no myślę, że zrobił bardzo dużo dla spadku poparcia Prawa i Sprawiedliwości na Podlasiu, drąc ten projekt ustawy, mówię o pośle Mateckim, który zresztą chyba nie jest wnukiem żołnierza wyklętego, tylko członka KBW. Tak jak mówię, naprawdę jestem poruszona osobiście tymi zdarzeniami, które miały miejsce między innymi na Podlasiu, ale nie tylko, bo też na Podkarpaciu, w Świętokrzyskiem, w wielu, wielu innych także miejscach. Pamiętajmy o ofiarach i o tych, którzy no jeszcze, o tych ofiarach, które jeszcze żyją, które przeżyły te bestialskie zbrodnie, będąc też niestety okaleczone często na całe życie, oraz o ich dzieciach czy wnukach, bo to jest sprawiedliwość, żeby oddać ofiarom to, że po prostu były ofiarami, że były niewinnymi ofiarami, a nie żadnymi kolaborantami. Bardzo proszę Wysoką Izbę o poparcie tego projektu ustawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Zamykam.